Miał wyskoczyć z mieszkania na czwartym piętrze. Dziesięćletni dziewczyna, a z powodu ran kłutych. Mój ojciec był hospitalizowany, ale nie przeżył. Śledczym udało się zabezpieczyć narzędzie przestępcze, a informacje o popełnieniu ojca są prawdopodobne. Szczegóły tragedii nie są jeszcze jasne. Tymczasem, jak ustalił tabloid Fakt, sprawcą jest pięćdziesiątdwuletni Aleksander M. Miał trzy córki. Dziesięcioletnia Iga była najmłodszą z rodzeństwa. Dziewczyna ma dwie starsze S I O S T R Y piętnastoletnia Ola i dorosła Julia. Jest to „Rewolucje kuchenne” Magda Gesslera. Gazeta wskazuje, że wtedy jego zachowanie wzbudziło niepokój przy instytucji kolegów, ale bez wiedzy o wiedzy o tym jego partner wynajmował miejsce gastronomiczne. Jednak niewielka pizzeria mieszkaniowa nie przyniosła zysku. Dlatego właściciele postanowili poprosić restauratora o pomoc. Rewolucja przeprowadzona przez Gesslera poszła. Chociaż cały proces był wielki z wielkim procesem trudności. Pracownicy narzekali na zachowanie szefa. Po transmisji programu restauracja cieszyła się znaczną popularnością. Ale Aleksander był hospitalizowany z nieznanych powodów. Był normalnym facetem. Opiekował się matką, która poważnie cierpi na cukrzycę.